Hej słodziaki, a dzisiaj w Robloxie będziemy rysować wasze skiny. Poprosiłam was na Instagramie, żebyście wysłali mi swoje skiny. Dużo osób mi wysłało, więc po prostu wybrałam jedne z pierwszych osób, żeby było w miarę sprawiedliwie. No i co? Jeśli wam się spodoba taka seria, to koniecznie pod tym filmikiem zostawcie cztery tysiące łapek do góry, to może wtedy zrobimy kolejny odcinek z tej serii. A wy na Instagramie wyczekujcie mojego stories, kiedy proszę was właśnie o to. No dobra, odpalamy grę, rysuj puste miejsce. Ja oczywiście dzisiaj na tablecie, żeby było full profesjonalnie. Razem z, ze mną będzie Kitek, który też dostał kilka waszych skinów.
Hejka.
Do wyboru, rozpocznij grę. O matko, trzy minuty, e, zdążymy. Pierwszy to Martyna Halek. Mam jej genialny skin, który wygląda naprawdę sztos i spróbuję go fajnie odtworzyć.
Ja spróbuję szybko Julitę narysować. Juli, tak, tu, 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 tu.
Julita Jazzy.
Ile mamy czasu? Eee, to spokojnie, ona ma tak.
No, czasem runda trwa trzy minuty, więc to nawet nam się trafiło, bo to zależy oczywiście.
Chyba trochę za duże te spodnie będą. No cóż, nic na to nie poradzę, widzowie. <laughs>
Wydaje mi się, że coś takiego.
Ma takie białe buty.
Teraz najwa- Wow, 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 za grube te włoski zrobiłam. Każdy marzy o grubych włosach, ale chyba nie aż tak.
No niestety, widzowie, jak ja was będę rysować, to nie będzie to za ładne. Ale się staram, tak?
Kogo robisz?
Julię.
A, Julia, okej.
No niestety, ale chcę powiedzieć, że okazuje się, że Julia... No nie zmieścisz mi się tutaj. Ja nie wiem, co mam zrobić, ale to się nie ma szans, żebyś się zmieściła. Zrobimy ci taką napakowaną.
O matko, to jednak mi idzie gorzej niż myślałam.
Miałaś pecha, że ja, ja akurat na ciebie trafiłem. Mogła muffinka cię rysować.
To jest taki vibe zbuntowanej nastolatki pomieszanej z kurami.
Trochę jak Teletubiś wyglądasz.
Wiesz co, póki co moja też. Niech się nikt nie obrazi, ja dobrze chciałam.
Chciałbym to poprawić, ale nie ma szans teraz. Nie ma szans, nie ma czasu, nie mamy na to... No nie ma jak, nie ma po prostu jak, tak?
Nie ma czasu.
No ja nie wiem, czy to tak wygląda. Skoro nie mogę, nie jestem w stanie, bo to wiesz, głowa po prostu jest gdzie indziej. Głowa odleciała w kosmos. Tak więc zrobimy ci jeszcze twoje blond włosy. Słuchaj, jakbyś miała lepszą koszulkę, to wyglądałoby to dużo lepiej. To nie jest moja wina. No i co, no myślę, że sztos.
Bo to jest, widzowie, ogólnie nie jest wina Kitka, tylko wasza wina.
No nie, to jest wina kartki.
A, kartki.
Widzicie, yy, ja tutaj, patrzcie, ja tu rysuję, tak?
O matko, czterdzieści... Co? Ej, myślałam, że ten czas będzie wolniej leciał jednak.
A może żeby tak zakręcić kołem fortuny, mamy tyle czasu, ponieważ tak szybko narysowałem e, widza.
Już skończyłeś? Kitek, weź, ja tutaj się staram narysować dziewczynę. Elegancko, naszą Wickę.
Hmm, no dobra, słuchajcie, no niestety, ale no nie zmieściłaś się tutaj. Czy ty coś masz tu jeszcze? Masz takie pomarańczowe, czekaj. Może cię poprawię trochę, ale coś na moje szczęście to ja to jeszcze trochę zniszczę.
O matko, ale już szło źle. Kitek, załamiesz się.
Tą kartką da się ruszać?
Ale pierwsza na rozruszanie. Kurczę, już! Ej, to było pierwsze na rozruszanie, przepraszam. Postaram się w kolejnej rundzie bardziej. To ty? A gdzie głowa?
No bo się nie zmieściła, za duży miała skin.
Ja nie mogę.
Za duży skin miałaś, Julia.
Przepraszam. No źle mi wyszło!
Ładne.
Źle mi wyszło, ale oczy mi się podobają.
O nie, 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 nie. Widzisz, się czepiasz mnie? A gdzie są nogi?
No, no wiem.
No właśnie, właśnie.
Chciałam zrobić w szpagacie.
Będzie lepiej następne.
Czekaj, a to nie jest z jakiegoś Robloxa w ogóle?
Suszarka? Wiatrak? Parasolka?
A, jakie ładne.
No widzicie, jakbym tak narysował widza, to by przeszło. Ogólnie to jest mój rysunek, tak rysuję, rysowałem was, tak, tak mi wyszło. Jak, jak poszło?
Słuchajcie, ja już teraz przygotowuję sobie kolejny skin, który mam narysować, więc przepraszam, to było na rozruszanie się. Okej. O, jestem na drugim miejscu, jak to się stało?
No nie dziwię się, też dałem, ja dałem piątkę. No Monia super to zrobiła, to jest sztos.
A to, to też jej dałam, ale ja dałam więcej temu, co jest na trzecim.
Nie, to ja piątkę dodałem. Dobra.
Okej.
To prawda, nie, nie byłem najlepszy, ale teraz to się zmieni.
Dobra, to ja mam teraz do narysowania yy, Nika.
Zosiulku? Jakąś Zosiulkę będziemy rysować, widzowie. Dobra, losujemy. Temat Zosiulki to lody. No i super.
Ice cream.
Nie będzie to ciężkie.
<laughs> Dobra, Muffina, postaraj się, widzowie na ciebie liczą. Nie odwalaj.
Na początku zaczniemy od twarzy, żeby teraz nie było przypału jak ostatnio.
Bardziej żółte.
Większe, większa twarz.
Najpierw zrobimy całe ciało, żeby już nie zmieniać koloru, bo to się tylko czas traci. Okej, dziękuję. Dobra, skóry chyba już wystarczy.
Takie włosy coś tego koloru to będą? Nie, takie ciemniejsze, kurczę, może takiego damy z tych włosów? Dobra, większe, większe! Więc pomarańczowa czapka!
Ej, idzie mi lepiej. A, bo my mamy teraz więcej czasu. Zagłosowaliście na sześć, znaczy zagłosowali w tej rundzie na sześć minut chyba. No to nawet dobrze. Będzie ładniejsza.
Niestety widz stracił minutę, bo goniłem się z Pipi. Wygrała.
Ale słuchaj, i tak mamy więcej czasu, bo to było pięć minut.
Dobra, słuchaj, teraz będzie już bluzka.
Też właśnie robię bluzkę.
Nie umiem robić nigdy szyi, zawsze mi tak źle wychodzi. Słuchaj, Zosia, nie czepiaj się, tak wygląda twój skin. Nie wyszło.
O, trochę.
Ale to się zdarza najlepszym. Co to wyszło? O, dobra. Tak, dżinsy, ona ma takie ciemne dżinsy.
O nie, weszła do miziankowego miejsca, a ja nie mogę.
Idę po nią!
Kogo, po pipi? Co ty tu robisz, mizianko? No i teraz, widzowie, to jest skin. No ja zawsze muszę się rozruszać w pierwszej, pierwszej rundzie. Ten język w ogóle mi się w tym skinie, w sensie, że ta twarz mi się bardzo spodobała.
Po pierwsze zablokował mi się telefon, więc nie widzę skina. Po drugie, mam pipi na kolanach.
Nie musiałeś jej brać, nie udawaj, że to jest wina pipi.
Musiałem, bo ona wcześniej tutaj płakała. Płakała i teraz trzeba ją utulać, bo się prawdopodobnie ma smutek czy coś. To nie jest takie proste. Mruczy teraz, widzowie, mruczy. Ja myślę, że i ładnie zrobiłem twój skin. Można byłoby tu niby lekkie poprawki, ale, <laughs> ale lepiej tego nie zrobię. Dobra, Pipi wzięła się za rysowanie teraz.
Ech, ja bym się na twoim miejscu troszeczkę martwiła. Dobra, chyba skończyłam. Nie, teraz zepsuję. Nie, jest okej. To jest nasza Nika. Nika, mam nadzieję, że ci się podoba.
Ja myślę, że sztos zrobiłem dziesięć na dziesięć i jest mega podobna.
Koniecznie napiszcie w komentarzu, która z widzek nam wyszła najlepiej. Czas zagłosować.
Będę pierwszy.
To jest twoja, tak?
A czykowate ręce, dodałam piątkę. Wiesz co? Ale ma tę samą minę, co moja. Identyczną mają.
To jest twoje? Po pierwsze, mieliśmy wprowadzić zakaz używania tabletu, ponieważ to jest za duże oszustwo. Tak.
Nie, ja wręcz przeciwnie, muszę sobie kupić pobieranie koloru.
Widzowie, napiszcie teraz w komentarzu, czy chcecie taki odcinek, porównanie tablet kontra myszka.
Przepraszam, już nagraliśmy taki odcinek, kiedy ja używałam myszki, a ty używałeś tableta.
No nie, dlatego zrobimy taki odcinek, że ty na jednym będziesz musiała na początku zrobić tak, a potem to samo odwzorować na drugim i zobaczymy, jak wtedy pójdzie mądralińska.
Nie, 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 widzowie, nie chcecie takiego odcinka, nie.
Całą ten odcinek, tak, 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 tak.
I uwaga, zwycięzcą tego odcinka jest...
Ej, co jest?
Dziękuję, dziękuję, bardzo dziękuję. Nika się cieszy, cześć, cześć. Dobra, Kitek, ostatni na dziś, czyli ostatnie dwie widzki. No nie zawiedziesz ostatnich dwóch widzek, one chcą być narysowane przez ciebie. Dobra, słuchajcie, dziewczyną numer trzy, która wysłała mi dość szybko swojego skina, jest Lilcia. O, Lilcia ma bardzo fajnego skina, takiego luźnego, trochę taka skater girl. Kurczę, nie jestem pewna dokładnie. I spróbujemy ją odtworzyć. New York City ma na koszulce. Ma taką czapkę z daszkiem. Tajemnie zbieram. Dobra, no to zostaniesz.
A ja teraz rysuję Milę. Mila, proszę bardzo, elegancko, masz takie włosy. Na razie ci zrobimy włosy. Zrobimy tylko twoją twarz. Będziesz miała tylko twarz, niestety, kobieto moja. Nie ma szans.
Ile kosztuje w ogóle pobieranie kolorów? Może zaraz w sumie...
Nie, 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 nie ma szans. Nie ma szans. Już by było to za dużo, uważam.
No ale Kitek, no widzowie ode mnie tego oczekują.
Widzowie, czy oczekujecie tego od Muffinki? Napiszcie w komentarzu, bo mi się wydaje, że wy oczekujecie po prostu pośmiania się.
Nieprawda. Z ciebie.
Ze mnie się nigdy nie śmieją, tak perfekt maluję. No przecież to jest, no myślę, że widz będzie zadowolony. No teraz to jest mua.
Ej, w gimnazjum, powiem wam, to była moja ulubiona bl- typ bluzki, to były taki właśnie na jedno ramię, czyli jak na jedno ramię mi spadało, ja zawsze sobie tak ściągałam to trochę, tak jak ona, więc bardzo mi się to podoba. Czy tak mogłam chodzić w szkole? Nie!
O matko, ale ty jesteś crazy.
Jestem crazyolka, wiem.
Mila, co mam ci powiedzieć? No lepiej ci nie lepiej nie będzie. Myślę, że wyszłaś najlepiej z tego wszystkiego, bo jakby najmniej yy, narysowałem. Ale jak chcesz, to ja tutaj podrasuję trochę twojego skina. No i myk, zaczynamy teraz y, dodatkowe elementy. Zrobimy ci takie rogi, bo to będą uszy myszki Miki.
Nie chcemy nikogo urazić tym filmem, pamiętajcie.
Ja nic nie mówię.
Kitek chce, ja nie chcę.
Raz zmienimy tak. Dobra, co możemy ci jeszcze zrobić? Możemy ci podrasować trochę oczy. Zrobimy ci takie...
Czy mi to dobrze wyszło? Nie.
Nie masz nosa, nosa, zrobimy ci nos. Zrobimy nos, Muffinka teraz. Muffinka, musimy zrobić jej nos, bo ona nie ma nosa. Dobra, może jakaś spineczka do włosów? He? O, słuchaj, ja muszę podrasować ci po prostu tutaj skina dla widza. To nie ma, nie ma, nie ma łatwo.
Z daszkiem, o matko, nienawidzę rysować daszków.
Przecież to jest jasne, że ty chciałeś zawsze pofarbować włosy na pewno. Dużo osób ma na różowo. Dużo osób miało na różowo na pewno, albo przynajmniej chciało mieć na różowo. My ci tutaj podrasujemy. Mi się wydaje, że, że fajnie, dużo lepiej to teraz wygląda.
No ona ma jeden z cięższych, cięższych skinów do narysowania, jeśli mam być szczera.
Ta moja? No masz rację.
Nie Moja.
O czym ty mówisz, no? Dobra, teraz możemy jeszcze coś ci... Co, co byś chciała, żebyśmy tu podrasowali? Znaczy, no masz jeszcze chwilę, tak? No nie zdążyłaś napisać w komentarzu, no niestety. Widzowie, napiszcie teraz wy, co mam jeszcze tu dorysować.
I właśnie w komentarzu szukajcie dziewczyn, które dzisiaj rysujemy. Może się znajdą. Znajdźcie się dziewczyny, albo może lepiej nie.
Co my tu możemy jeszcze takiego? Nie będziemy, bo zepsuję to zaraz. Tu już też starczy.
A jeszcze spodnie. O mateczko, spodnie.
Nie, no myślę, że my, myślę, że powinno pasować. Myślę, że twój pierwotny skin wygląda w ten sposób, a ten, no, myślę, że dużo lepiej. Myślę, że da się tutaj jeszcze naprawdę nad tym popracować. Ja skończyłem. Dziękuję bardzo, yy, wychodzę.
O nie, a mi się czas kończy. No trudno. Torebkę nie zdążę. O nie, ty masz New York na koszulce. O nie, N.
dziesięć, dziewięć, osiem.
Czy masz gwiazdy na tym, ale tego to już nie zdążę. Ej, mi się wydawało, że tego czasu było dużo. Jak to się stało? No trudno. Mam nadzieję, że jesteś zadowolona. Ojejciu, to twoje, jakie słodkie. Ej, ta ci wyszła najładniej. Te spineczki dodałeś, co nie?
Spineczki, włosy, uszy. Tego wszystkiego nie było. Tego nie było tutaj jakby kreatywność.
To jest Lilcia.
No, ale ty oszukujesz, więc jakby to się nie liczy, to...
Na Instagramie mi wysłała jako Liluś. Misia Grill.
Oszukujesz, więc to mówię, to, to się nie liczy.
Zbieram kasę!
Potajemnie zbieram forsę. O, nawet nie wiedziałem, że tu jest y, widz. Chomik pięć pięć zero pięć napisał. Hej, Muffina i Kitek. <laughs>
Mami napisał. Kubkę ktoś zbiera.
Potajemnie zabieram, zbieram kupy. Jakby nie jest to zbyt ciekawe hobby.
Jakieś jest. Słuchajcie, pamiętajcie, że jeśli chcecie kolejny odcinek właśnie z tej serii, zostawcie pod tym filmikiem cztery tysiące łapek do góry, więc wbijamy, a my zobaczymy, czy nasz skin, znaczy naszej widzki wygrał w tej ostatniej konkurencji. Tulipany, ja też lubię tulipany.
I jestem na trzecim!
Jej! Drugie! Kasa wygrywa!
Ej, fajnie.
Dobra, a my słodziaki widzimy się na tym odcinku. Buziaki, pa!